Co jest? Co jest? Co jest? Siema widzowie, dzisiaj kolejny poradnik, jak zrobić trapa. Do tego potrzeba datapacka, który jest w linku w opisie, więc możecie go ściągnąć. To on działa trochę tak jak, no, jak niewidka. Trochę. Żeby go stworzyć, trzeba dać najpierw potkę niewidzialności. Potkę niewidzialności i gwiazdę, netherową gwiazdę i rzucić. I pojawi wam się tutaj jajko. No i kiedy postawicie je na przykład tutaj, a, jest za blisko tego domu, to jak postawimy go tutaj, to wam się pojawi taka obręcz i dostaniecie taki diament. No i teraz tutaj, jak tu jesteście, to ta obręcz jest do wszystkiego. Możecie tutaj budować na przykład w taki sposób, że możecie zbudować tutaj jakąś rzecz, tylko że to ma 5 kratek. Później rzucacie to i to znika i to zostaje jakby po prostu tego nigdy nie było i wy jeszcze dodatkowo jesteście niewidzialni. No, tak, jesteście niewidzialni. Jak znowu rzucicie, to on będzie widzialny. Tylko nie rzucać tak, że po prostu, że się ma chwilę. No i teraz patrzcie, nie róbcie tak, bo wam to zniknie. Znaczy, jak macie kreatywę, to wam to zniknie, a jak tak rzucicie, to nic się nie stanie, będzie wyrzucony. Tylko musicie tak wyrzucić, no i tak możecie tam po prostu. To jest, jakbyście zbudowali sobie taki mały domeczek i byście chcieli to ukryć. Lub jeżeli właśnie może zrobić takiego trapa. Jak zwyczajna osoba tu idzie, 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 widzi taką tabliczkę. I wy to zmieniacie nagle i się pojawia w jakimś tym więzieniu. Taki trap to jeżeli chcecie zrobić takiego trapa, że tutaj będzie taka dziura, dziura, tutaj, żeby wlazła osoba, weszła, weszła. A teraz na niewidce zrobić, że tu jest lawa.
I będzie taka niespodzianka. Tylko że tu jest za wysoko. Więc byście mogli zrobić takiego trapa, że tak. I właśnie taki jest trap. Mówicie tu, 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 tu. Ona tak wchodzi. Wchodzi. Myśli sobie, że to jest jakieś przejście. Wy tam, nie wiem, tutaj ci czekacie. No i idziecie, idziecie, idziecie. Ona włazi i wy rzucacie i ona się spala. I taki trap można zrobić. Tylko jest pewien błąd. Właśnie to. Jak jest śnieg, to właśnie śnieg się usuwa, jeżeli wysokość będzie tu, jeżeli ten, bo śnieg jest już w ogóle na innym poziomie, już to na innym bloku i się niszczy, kiedy się zmienia. Więc zostaje takie coś. I tak wygląda właśnie tekstura bez śniegu. Tak właśnie wygląda to. No to na tyle tego filmu. Widzimy się kiedy będzie jakiś film. No, więc o, co to jest? O kurde, sam się złapałem. No, więc ja się z wami żegnam. Cześć.
Zapomniałem powiedzieć, żebyście zostawili subę, dzięki.